Dobra, już nagrywam. Gdzie ten pan Mietek? Dobra, postaj tutaj, żebyście widzieli. Kurna, muszę coś... O Jezu, ale ciemno.
No, halo.
No halo, gdzie pan Mietek jest?
Czekaj, bo się nic spieprzyło.
Halo, gdzie jesteś? Panie Mietku, gdzie pan jest?
Bo się coś zepsuło.
Co? Co ci się tam kurwa zepsuło? Halo. Dobra, witajcie, z tej strony jak ja, Daxer, ze mną jest Mietek, tutaj jak widzicie.
Dzień dobry, małeczki.
Dzisiaj pan Mietek ma nową przyczepę na gospodarstwie, a jego <laughs> starą przyczepę będziemy sprzedawać.
Będziemy zapłacać. Tak, dzień dobry, przyczepki będziemy brali. To musimy, no poczekaj, poczekaj, poczekajcie, bo ja muszę zapłacić. Daxer, weź zapłać. Dałem ci pieniądze plikiem przesłałem. Plikiem.
O kurde, a co to za ciągnik? A co to jest jakiś złom?
Zapłać, błagam cię.
A co ty... Ej, coś wziąłeś? Gdzie jest przyczepa?
Może jeszcze... Nie, o to tu stoi ta szara.
<coughs> No.
A i tamta szara.
No.
Taka ciemna szara. No i zapłać.
Co zapłać?
Zapłać pieniądze.
Dobra, daj mu temu. <coughs> No to stare przywieziemy zaraz, panie. Ale tu się nie da... Tu się podczepić nie da. Podczepić się nie da. To dawaj moim lepiej.
No i zapłać, zapłać. Ja powiedziałem, zapłać.
Ale ja nie mogę podczepić traktora. Ja nie mogę teraz traktora wyjąć to zaczepka.
Zapłać dla pana, bo pan...
Ale gówno. Ej, to...
Dobry.
Ej, zostaw... Ej.
Dobry, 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 co pan chce kupił?
<coughs> Dzień dobry. Ja tego traktora nie biorę, bo on nie ma zaczepki, a ten traktor już ma zaczepkę. Chyba. Ja panem, proszę pana, ja nie biorę tego traktora, ja biorę tylko mojego.
To jest następny.
Ale nie działa.
O, normalnie pokazuje mi zaczep.
Proszę pana, my musimy zebrać belę już i z kostki z pola.
No to weź te przyczepy dwie moje, to ja na przyczepy pójdę.
Po co dwa? Jeden jest, ale tego to nie bierz, bo on niedobry. Tego na złom weź, zostaw.
Ja powiedziałem, że powiedziałem, że swoją.
To co, bierzemy tą przyczepę? Albo tą weźmiemy, ta jest lepsza.
Nie.
No to którą? Tą?
To po pierwsze wiesz.
Tą? Ale nie ma większej, lepiej tej to już weźmiemy.
My to jakby co przyczepę życzamy, nie? Ale ogólnie już tej dużej przyczepy Mietek nie ma, bo on tam oddał do jakiegoś tam, no złom, coś tam dał, coś tam. Mamy jeszcze, u mnie są przyczepy, ale u mnie one są podczas naprawiania, wiecie o co chodzi. Może będziemy jeszcze coś z nich przerabiać, więc dlatego to przyczepę pożyczamy. I później ją oczywiście oddamy. I u Mietka jest taka stara przyczepa i to starą może, nie wiem, na złom. Nie, tą starą przyczepę nie będziemy na złom brać.
Pomocy, pomocy, pomocy.
Już zaraz.
Oj. Pomocy.
Czego?
Tak, wiem,
Nie bierz tego traktora, on jest, nie jest...
zaczepem Ursusa.
Ale on nie ma zaczepki, czego nie rozumiesz?
On ma zaczep ten drugi.
Dobra, to tego tylko biorę.
Czerwony.
Nara.
Uj, tego i tego swojego będziemy mieli. Odpalamy.
Dobra. Mam przyczepę. Jezu.
Poczekam.
Odpalam, jadę.
Trzeba wyjechać. Weź mi popchnij go. Tylko popchnij.
Teraz panie, musimy się trochę pospieszyć, bo musimy zbiór bel zrobić. Panie, wie pan jakie to roboty? Jadę. Jadę, panie Mietku.
No to zależy od... Ej, dawaj, mi popchnąć tego konstruktora.
Dobra, ten Ursus.
Ale weź mi popchnij.
<coughs> Dobra, przecież starczy. Przecież i tak nie potrzebujemy przyczepy. My to przyczepę jakby co, to my to na gnojówkę będziemy brać. Że na rozrzutnik. Bo będziemy wywozić gnój, będziemy za niedługo.
Dobra, weź mi popchnij te podczepy.
Wiecie, i my to przyczepę musimy pożyczyć na gnojówkę. Weź tą przyczepę, tak ją bardziej naskocz weź. Tak. Bo nie mogę wyjechać. Ona ta przyczepa, wiesz, jaka jest... Dobra, jedziemy. Ej, zostaw, zamknij tą klapę.
Jedź.
Na razie. Zostaw przyczepę, zaraz ją wywalisz. Albo dobra. No Mietek! Ogarnij się. Dobra, jadę na piątce.
Ja tam nie pójdzie na...
Nara, Mietek. Nara, Mietku.
Nie, na wodę pójdę.
Co jest? Ty za mną biegasz? Jaki ty szybki jesteś. Ej, czemu tak krzywo jadę?
Para!
Ale słaby Ursus, powolny on jeździ. Jezu, Mietek! Siema, Mietek, co ty tak biegasz? Ty kurna, ty ćwiczysz, Mietek? Zaraz Mietka, pana Mietka zaraz rozjadę. Dobra, żartuję. Dobra, zawieziemy przyczepę do Ksawerego gospodarstwa, zawieziemy. Do Ksawerego, bo on potrzebuje przyczepy.
Kurna, powoli jadę. Słabo. Jadę słabo bardzo. Ale mam laga, Jezu. Dobra, biorę na piątkę, za wolno jadę, kurna. Dobra, jedziemy szybko, bardzo szybko. Musimy się spieszyć, bo będziemy zaraz belę zbierać, jak widzicie. Ja już traktorem tutaj wracam. Przyczepką, bo tam kogoś tam pożyczyliśmy, tam ze złomu, tam pożyczyliśmy komuś tam. No i jadę właśnie na moje gospodarstwo. O, traktora ma tego. O, znalazł go. On ma tego traktora. No już sporo. On chyba lubi mieć więcej traktorów. Nie wiem czemu, ale on taki jest przyzwyczajony. Nie wiem, gdzie mu to... No tutaj na podwórku położę. I on tam gdzieś go tam najwyżej weźmie, nie? Jadę do siebie. Jadę do siebie na gospodarstwo, nie? Jak on tam sam potem zajmuje tymi sprawami. Ja jadę do siebie.
Traktora i no chcę takiego.
Zejdź! Do tyłu, jak pan jedzie. Bo ja muszę wyjechać.
Tego traktora
Jedź jeszcze do tyłu, dobra. Dzięki pani. O Jezu. Czekaj, muszę się cofnąć. Muszę się cofnąć, panie. Czekaj pan. <coughs> Panie Mietku, jestem trochę chory, nie? O, świn, co u mnie robi świnia? Nie wiem, dobra, dziwne to trochę, ale okej. Nie patrz, o, no i się, o, jak widzicie, już nie mam tego traktora żółtego, nie wiem, coś na złom, coś się popsuł po prostu i no i coś tam, nie wiem, czy... O, tu jest siewnik nowy, jak widzicie. Kabinę już założyłem, żeby nie mokło, bo to by było bez sensu i tu, nie wiem, tu położyłem może tego traktora. Może go na naprawę kiedyś, tego tam... Kiedyś był na naprawie, jak widzieliście tam, chyba widzieliście, nie wiem. Nie pokazywałem, bo zapomniałem powiedzieć, nie? Ale już go naprawił Mietek, już Mietek go naprawił i dałem mu z 1000 prawie tam, ponad sporo kasy, bo on umie naprawiać. Podobno, on tam chyba firmę jakoś będzie robił podobno mechaniczną, nie wiem. Ale słyszałem, że jest dobry w to bardzo i mam nadzieję, że mi kiedyś pomoże. Pan Ksawery. O, dobra, tutaj.
Jestem.
Panie Mietku, robimy zbiór bel? Co?
Nigdy.
Ci tego...
No tam tego gniazda sprzeda.
Czekaj, podgłośnię cię, co? Ty, ja może cię podgłośnię bardziej, no. Będzie słychać cię dobrze.
No, na głośniku.
Czekaj, bo cię bardzo podgłośnię. Cię słabo słychać.
O! No na panie.
Pewnie wy bardzo go słabo słyszycie przez to, sorry. Jeśli go nie słyszycie, no to nic się nie przejmuj. Dobra, teraz. Teraz słyszycie pewnie coś, co? O, nie tak.
O, teraz go słyszycie, dobra. Będziemy robić zbiór bel. A kto ci pozwolił ciapkiem brać?
Dobra, przygotowany.
To jest mój ciapek, dawaj go. Będziemy zbierać bele, dawaj. Podczepimy.
Tym traktorem.
Dobra. Ale ja będę nim jeździł. Ale jak będziemy podczepać te bele, panie Mietku?
Bele się u pana rozpedały na próżny.
Ale jak? Właśnie, bo ja nie wiem. To jest problem właśnie. Jak panem Mietkiem nie wiemy, jak to zrobić. Tutaj to nie jest nasze, to jakiegoś pana stąd nie wiem. Te? Jak nie podłączysz? A, dobra. Ej, dwa bierzemy? Bo możemy podłączyć. Na 6 będziemy wozić bel. Tutaj na niby, że tego nie było. Tego jakby co, tego nie widzieliście. Tego nie było nigdy. Tego nie było, panie Mietku, jakby co. Niech pan tego pan nie wyobraża. To ile bierzemy wóz? Dwie wozy bierzemy? Jeszcze na jednego traktora z chwytakiem damy, okej? Daj, podczepiamy.
Nie na jednego. Jednego tylko.
Na dwa lepiej, będzie szybciej. No jedź.
Nie, bo jeszcze trzeci traktor trzeba wziąć. Ten traktor jeszcze trzeba wziąć.
No jedź do przodu.
Zejdź! To zejdź.
Do przodu. Czekaj. Jest tak bardziej... Czekaj, go skręcę tak bardziej. O, poszło, poszło. Stoi, stoi, niech pan stoi, panie Mietku. Ja już podczepiam, dobra. Ciągnij. Dawaj, jeszcze jedno.
Dawaj, jeszcze jedno przygotowamy.
Ej, panie Mietku, jeszcze jedno podczepimy. Ale my jesteśmy po... No, trzy... Jeszcze trzy to na jedno pewnie pójdzie.
A ten daszek.
Nie wiem, jak to... No, przestań. No i... no.
Daszek.
Jeszcze na jedno pewnie pójdzie. Nie wiem, jak ty Mietek to zrobisz. Jedź do przodu trochę. Jedź. Był taki wóz, ale coś to wózem nie wiem. Będziemy na to jakoś zbiegł. Powoli!
Dawaj.
Powoli! No i nie mnie wywaliło, no. O, ten dobrze ciąga, dobra. Czekaj, bo się muszę odsunąć. To dobrze ciąga. Jak widzicie, podczepiliśmy dwie przyczepy aż.
Chodź na widła. Traktorem z widłem.
Jedziemy na pole, panie Mietku? A jakim traktorem?
Tak, tylko poczekaj, ja muszę... To poczekaj.
Jakim traktorem, panie Mietku, będziemy jechać na pole? To jest ten traktor?
Zaraz.
No ale pokaż, czym. O, może tu będzie jakiś fajny traktor. Otwórz. O, oj, nowy traktor. Nowy nabytek mam.
Ale fajny, co to za traktor? O, to jest mój nowy traktor, jak widzicie, Ursus. Nie wiem, co tu robi u mnie Ursus, ale dobra. Nie wnikam. Zobaczymy, czy on działa.
Nie, kurde.
Co to jest za traktor w ogóle? Ja wyjadę nim. On jest jakiś dziwny ten Ursus. O, bo on przeszkadza, nie?
Jeszcze lepszy może. Może. Coś, ale
Ale w ogóle nim jedzie, go nie słychać. Albo go schowam, po co go?
Kurno.
Schowam go jednak. Chyba nie wiem. Go tutaj położę. Będziemy zbierać bele, tu będziemy tym traktorem zbierać, jak widzicie. Potem będziemy jeszcze kostki, ale to nie wiem, z kostkami to nie wiem.
On się coś zaciął.
Co się zaciął?
Weź go popsuj.
O, jedzie pan Mietek już na pole. Poczekaj, ja cię zaprowadzę gdzie. Powiem gdzie. Pamiętasz, gdzie tam robiliśmy wtedy?
No to tu wejdź, ja poczekam.
Ale pamiętasz, gdzie tam robiliśmy? Te żniwa, te tam, to tam.
Nie pamiętam.
I jeszcze jedne tam, gdzie ty tam zasiałeś. Pamiętasz ten siewnik, ty tym zasiałeś?
Dobra, to ja tu poczekam na ciebie, ja tu czekam, a ty idź po
To ja idę po traktor i już się zaczynamy za robotę. Jak widzicie, to ciągnie. Jakoś ciągnie, jak widzicie. Długie takie dwie, takie te, widzicie.
O kurde, to na jak
Jadę ciapkiem, jak widzicie, nie wiem, ciapek jakoś... Ciapek ma siłę. Ciapek ma siłę, tak szczerze. Jedzie. Siła. Ma siłę. Ma w klacie siłę. To przyznam. Jedziemy po ten zbiór. To, o Jezu, coś nie widać. Dobra, już. Nie widzicie pewnie coś. O, jestem, jak widzicie. Jedziemy teraz zbierać. Po kolei będziemy zbierać. To ile tak będzie? Nie wiem, jak to będzie ciągnął. Nie wiem, jak będzie. Na dwie, bo więcej tam nie mam. Ale dużo będzie szczerze. Będziemy z kilka razy jeździć.
Ursus ten, co teraz ja mam, to on ma słaby akumulator, nie można go, ten co teraz ja jadę. On ma słaby akumulator, że nie można go zostawiać z zapalonymi.
Dobra, jedź, jedź! Tu jest pierwsze pole nasze. Ale długie ci powiem. Jedź. Do przodu. Ale kurde ciągnie.
Tutaj.
Ale ciągnie. Dobra.
To? To te pole?
No, te dwa. Jeszcze jedno tam. I jeszcze tam na kostki jeszcze będziemy robić. Siema. I tu są na niby trzy będą trzy bele. Jak widzicie, tu jest jedna, tu druga i tu trzecia. Tu bo tu są po trzy bele jakby co zrobione.
Dobra.
Dobra, a pan Mietek tymczasem będzie ładował. O, już pan Mietek ma pierwszą belę. Kładź to. I że niby... Ej. O, pan już kładzie pierwszą belę, jak widzicie.
Dobra. Ten Ursus jest... O, ty...
Podnieś, żebyś załadował.
Pip.
No załaduj, ładuj.
Odsuń się, odsuń się. To drugie jadę.
Do góry.
No, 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 no. Czekaj, czekaj, czekaj. Wajcha.
No i kładź. O, już pierwsza bela ma pan Mietek. Wow, pierwsza bela już poszła. No, co ty robisz? O, dobra, widzicie, już pan Mietek zrobił pierwszą belę.
Bela jest pierwsza, dobra.
Już pierwszą belę. Teraz pan Mietek będzie kolejną wsadzał, jak widzicie. To jest kolejna bela, jakby co. Tak, jakby co tak naprawdę to wiecie, to no niby tak leży. O, ma pan Mietek już kolejną belę.
Dobra.
Podnieś, podnieś, żebyś tego nie ciągał.
Dobra. Belę zrobiłem.
Uuu, jak podciąg, widzicie? Ja tymczasem idę. Uuu, fajne masło. O, tak widzicie, ma już drugą. O, już druga bela. Uuu, ale szybko idzie nam. Jeszcze tam trzy na następnym polu.
Teraz nie na drugą idziemy, na drugie pole już jedziemy.
Ale już pan Mietek i tutaj jeszcze ostatnia bela, bo my tu układaliśmy, żeby było szybciej.
Muszę coś zrobić, bo mi się potem.
Żebyśmy nie jeździli dwa razy, bo ja tu układałem jeszcze wtedy. No już? O, co? I jeszcze na następnym pole 3 i chyba będzie wszystko. Jeszcze tam będziemy musieli jechać, jeszcze tam 6 bel tam jest, jeszcze jedno pole takie. Tu te zbierzemy te, jeszcze tamte i kostki potem będziemy.
Gdzie tam? Dobra.
Ale kostki to chyba w następnym odcinku, bo nie mamy czasu za bardzo.
A ja nie ma, nie, to tak nie możemy robić, bo nie mamy tego, wiesz czego.
Ale mam do kostek, tylko w następnym odcinku będziemy robić. O, ale ładnie to poszło, dobra. To teraz następne pole trzeba. O, panie, pa jak ciągnie to.
To zobaczymy.
Ale jedzie! No i jedziemy na następne pole, jak widzicie. Już pierwsze bele.
Mam. Muszę poczekać chyba.
O, już pan Mietek ma pierwszą belę, dobra. Już kolejną ma, dobra, ja już podjeżdżam. No weź się nie baw. To nie jest zabawa. To jest prawdziwa polska ta siła. To jest Polska, panie... Dobra, tu podjadę.
To podjedę trochę bliżej.
Dobra, podjadę tu trochę, poczekaj.
Niech pan uważa. Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Trochę dalej podjadę, panie Mietku.
No dobra.
Już?
Proszę. Najlepiej to do końca.
Tutaj trochę, no będzie szybciej, no.
Dobra, już, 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 już. Muszę światło tylko wyłączyć.
Dobra, no. Dobra, zgaszę światło. Silnik oczywiście zgaszę.
Nie.
O! Już, o, już pierwsza bela idzie.
Nie.
No dawaj, podjeżdżaj w to. Podjeżdżaj.
Poczeka pan, poczeka pan, poczeka pan.
No dawaj. O, już jeszcze dwa bele, jeszcze na farmę pojedziemy, jeszcze takie jedno pole zostało, ale kurna, to trochę szkoda czasu.
Nie, poczeka pan, poczeka pan. Czeka pan.
Więc może będziemy dwa jednak robić.
Doładujemy.
O, jest pierwsza bela.
Dobra, to jest załadowane.
Jeszcze dwa bele i jedziemy na gospo. Jeszcze mam takie jedno pole, ale chyba te pole zrobimy w następnym odcinku. I potem będziemy od razu robić kostki.
No to ładujemy.
No ale nie wiem, no bo już mam 15 minut, to ja nie wiem. Nie chcę marnować.
No to jeszcze długo można, długo. No, 20 minut nawet można, bo 30.
No tam 27 raz nagrywałem, ja 25, no wiecie. Już tam rozładujemy jeszcze tamte, ale kostki w następnym odcinku i tam będziemy siać, czy tam orać, wiecie.
Dobra, patrz pan, co ja teraz jest stanie.
Uuu, kolejne bele.
I ja widziałem, że odcinki trwają po 30 minut nawet trwały.
No. Widać, że się pan stara.
Tak. Pan, co ja teraz robię?
I to się nazywa praca teraz.
Jadę na 9 kilometrów na godzinę.
Tyle pana Mietka, tyle dni nie było, ale na razie się postara pomóc mi.
Ej, to... No w sumie mnie tyle nie było, bo wie pan, chory byłem.
A, bo pan był gdzieś tam...
A to pan mi pomagał w gospodarce, pan.
U pana tam trochę naprawiałem coś tam, wie pan. No i tu niech pan daje.
Wie pan.
O, jeszcze jedno zostało.
O.
Wiesz, co? Dobra, dawaj.
Nie, to dalej.
Dobra, co robisz? O, już stawisz belę, dobra.
Nie,
Jeszcze ostatni jedziemy na gospa i później będziemy pewnie rozładowywać. Nie wiem gdzie jeszcze, ale zobaczymy. No wstawiaj.
co robię?
O, mamy belę, jedziemy na gospodarstwo, dobra. Odpalać Ursuska? Trzydziestkę?
Pojedziemy.
Jedziemy na gospo.
Na moje gospo.
Czemu na twoje?
Na moje gospo. Na moje.
A czemu na twoje? Czemu?
Bo na moim będziemy wyładowywać, bo na moim jest miejsce.
A! Jeszcze na moim jest jeszcze takie pole, moim też. A to są twoje, a bo to jest twoje pole, dobra, no tak, to jest twoje pole, no.
Nie, to na twoim polu zrobimy, bo te dwa pola były moje, a jeszcze drugie dwa są twoje.
A czemu jechać? A ja mam jeszcze takie tam, gdzie ty zasiałeś, to tam moje pole już jest, okej?
Dobra, lecimy.
Panie Mietku? Pomoże mi pan jeszcze?
To na twoim polu jeszcze zrobimy.
Ja pomogę panu, niech pan pomoże jeszcze. O! Patrzcie, patrzcie, ile mamy bel. Całe bele mamy, jak widzicie. No kurna, ciągnie. Dobra, idziemy na gospodarstwo, jak widzicie. Już kończymy. A w następnym dniu będziemy zbierać jeszcze kolejne bele, no.
Na gospodarstwo.
Ale jadę powoli. Ja zrobię, będę jeszcze nagrywał, jak już będę w gospodarstwie, bo to trochę długo zajmie. Chyba że już nie, dobra. Kurna, z tym skrętem będzie najgorzej, widzowie.
Tak, tak. Muszę
Będzie najgorzej z tym skrętem.
tego traktora muszę tego przesunąć, bo zrobiłem pod nim.
Najgorzej będzie z tym zakrętem. Dobra, wjeżdżam. Wjeżdżam na gospodarstwo. O! Nareszcie w gospodarstwie. Jeszcze mamy dom. Mamy dużo pieniędzy. Dobra, wjeżdżamy. Nie wiem, jak ja tu wjadę.
Pakowałem.
Tak pan mnie tak zrobił. Albo na moje najpierw. Albo tu wjadę, będzie szybciej, panie, kurwa.
No, pan wysiądzie na chwilę.
O, olwie, o kurde, panie Mietku, niech pan tam asekuruje. Dobra, wjechał, nareszcie, dobra. O, dobra, wjechaliśmy a w następnym odcinku będziemy... Już my jakby co wyładujemy, nie jak Ksawery, tak na wiesz co chodzi. Dobra, widzowie, to było na tyle.
Dawaj była.
Dobra, widzowie, już mamy traktor, przyjechaliśmy z belami już, a w następnym odcinku będziemy jeszcze te moje zbierzemy z moim Mietkiem.
Tak.
Jakby co, my już kończymy nagrywać, my już tutaj jakby co wyładujemy te bele sami, a w następnym odcinku będziemy zbierać jeszcze moje i kostki.
Zabić jakiś ten pewnie.
Więc do zobaczenia. Pożegnaj się, Mietku.
Tak, tak, tak.
Żegnaj, Mietek.
No, tak, do następnego odcinka, widzowie. Do widzenia.
Do widzenia.
Goodbye.